Witajcie w Chlebek TV. Dzisiaj zrobimy chleb z musli. Jest to bardzo, bardzo prosty chlebek. W zasadzie polega jego zrobienie na wrzuceniu wszystkich składników wypisanych na początku filmu. Więc zaczynamy od wsypania mąki krupczatki. Potem dodajemy musli. Ja dodaję całą szklankę. Musli nie ma znaczenia. Fajnie, jeżeli ma jakieś owoce. Wtedy chlebek zyskuje dodatkowe walory smakowe. Dodaję miód. Najlepiej, jeżeli miód jest płynny. Ja używam miodu gryczanego, ale myślę, że lipowy również bardzo dobrze się sprawdzi. Potem trzeba dodać drożdże. Drożdże warto rozrobić wcześniej z cukrem, będą one płynne. No i wlewamy mleko. Mleko może być ewentualnie rozrobione pół na pół z wodą. Potem sól i trzeba teraz wszystko tylko wymieszać.
Wygląda apetycznie.
No i jeszcze nie wygląda, ale będzie wyglądać już za kilka chwil.
Tak, ponieważ jest to chyba najprostszy chlebek, jaki mieliśmy piec póki co.
Dokładnie. Tak jak już wspominałam, jego zrobienie polega naprawdę tylko i wyłącznie na wymieszaniu wszystkich składników, a następnie trzeba tę miskę z wymieszanymi składnikami odstawić na godzinkę do wyrastania. Wyrasta, no dokładnie, wyrasta całkiem fajnie.
O, i już godzinka.
Po tym czasie już tylko przekładamy do foremki i wstawiamy na 1 godzinę w temperaturze nagrzanego do 190 stopni.
Chciałbym tutaj powiedzieć kilka złośliwych rzeczy na temat tej foremki metalowej, ale nie powiem, ponieważ <laughs> już jej z nami nie ma.
No właśnie, smacznego! <laughs>